Małgorzata Niemirska, obchodząca siedemdziesiąte piąte urodziny, to niezapomniana aktorka znana z Czterech Pancernych i Psa, Złotopolskich i Samo Życie. W materiale przedstawiamy burzliwe wydarzenia z jej życia prywatnego, związki oraz niegasnącą pasję do aktorstwa, która wciąż napędza jej karierę. Małgorzata Niemirska, ceniona polska aktorka, świętuje dziś swoje siedemdziesiąte piąte urodziny. Zyskała szeroką popularność i zapisała się w pamięci widzów dzięki rolom w takich klasycznych produkcjach telewizyjnych jak Czterej Pancerni i Pies, Złotopolscy, Leśniczówka oraz Samo Życie. Jej talent nie ogranicza się jednak wyłącznie do ekranu telewizyjnego. Niemirska ma na swoim koncie także bogate doświadczenie z pracą na deskach teatru, gdzie wielokrotnie zachwycała swoją wszechstronnością i głębią aktorską. Jednak to jej życie osobiste, pełne wielu zawirowań i emocjonalnych przygód, przyciąga uwagę mediów i fanów. Jak zauważa portal Super Express, aktorka nie boi się mówić o swojej naturze skłonnej do zakochiwania się, co w przeszłości dostarczało jej licznych wyzwań. Już w młodym wieku weszła w związek małżeński z Andrzejem Makowieckim, co miało miejsce jeszcze w czasie studiów, jednak później przyznała, że nie była to miłość jej życia. Prawdziwe uczucie pojawiło się w najmniej spodziewanym momencie, kiedy pracując nad spektaklem telewizyjnym poznała Marka Walczewskiego. Uczucie, które narodziło się między nimi, miało siłę rażenia, jakiej sami się nie spodziewali. Związek ten doprowadził do tego, że aktor spontanicznie poprosił ją o rękę, na co ona wyraziła zgodę bez wahania. Relacja ta stała się jednak źródłem skandalu, który wstrząsnął środowiskiem show-biznesu. Niemirska i Walczewski byli bowiem związani małżeństwami z innymi partnerami, co ostatecznie skłoniło ich do podjęcia trudnej decyzji o zakończeniu dotychczasowych związków. Ta kontrowersyjna decyzja wywołała falę oburzenia i krytyki, prowadząc do tego, że wiele osób z branży odsunęło się od nich, przyczyniając się do ich izolacji. Niemniej jednak, podkreśla to siłę uczucia, jakie ich połączyło, udowadniając, że była to decyzja oparta na prawdziwej miłości i głębokim zrozumieniu. Małgorzata Niemirska, nie tylko uznana aktorka, ale również kobieta pełna wdzięku i charyzmy, oraz Marek Walczewski, zasłużony aktor o imponującej karierze, wzięli ślub w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Przez następne lata wspólnie pisali historię pełną wzajemnego wsparcia, miłości i zrozumienia, tworząc nie tylko zgrany duet na scenie życia, ale także w życiu codziennym. Ich partnerstwo, pielęgnowane na przestrzeni lat, stało się pięknym przykładem prawdziwego związku w blasku reflektorów. Niestety, w połowie lat dziewięćdziesiątych Marek, który zawdzięczał swoją sławę zarówno talentowi, jak i charyzmatycznej osobowości, usłyszał druzgocącą diagnozę. Choroba Alzheimera, która dotknęła wiele wybitnych osobistości, powoli zaczęła zacierać wspomnienia i wpływać na zdrowie aktora.
Choroba ta jest złożonym schorzeniem neurodegeneracyjnym, które prowadzi do postępującej utraty pamięci, trudności w komunikowaniu się oraz zmian w zachowaniu. W efekcie z czasem stan zdrowia Marka uległ znacznemu pogorszeniu, co było bolesnym doświadczeniem zarówno dla niego, jak i dla jego bliskich. Po długiej walce z chorobą Marek Walczewski odszedł w dwa tysiące dziewiątym roku, pozostawiając za sobą bogaty dorobek artystyczny oraz pamięć o swojej wyjątkowej osobowości. Jego odejście było stratą dla polskiej sceny teatralnej i filmowej, ale także dla wszystkich, którzy go znali i kochali. Tymczasem Małgorzata Niemirska, mimo niełatwych przeżyć, nie rezygnuje z zawodowej aktywności. Pełna energii i determinacji, wciąż kroczy ścieżką aktorstwa, nie tracąc przy tym entuzjazmu ani pasji. W jednym z ostatnich wywiadów opowiadała, że wciąż z nadzieją czeka na rolę, która stanie się kulminacją jej wieloletniego dorobku artystycznego, marząc o kreacji, która pozwoli jej wyrazić wszystkie zgromadzone przez lata doświadczenia i umiejętności. Z okazji jej urodzin życzymy Małgorzacie Niemirskiej nieustającej inspiracji i spełnienia wszystkich marzeń, które jeszcze przed nią. Niech każdy kolejny dzień przynosi jej nowe wyzwania i radość z ich realizacji, a pamięć nie tylko o jej talencie, ale i o niezłomnej postawie, długo towarzyszy tym, którzy ją podziwiają.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.